Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Montes. Dziś będę nagrywał z...
K315, siema. Serce na koniu.
Właśnie i... <laughs> Właśnie, dobra. Dziś będziemy <laughs>
Który na mnie siadł.
nagrywać na serwerze Jasiemce. Na pewno większość z was go zna na Skywarsach. Na jaką idziemy rękę? Chodź 26 szybko. Albo 27. 27, ale szybko.
Jestem na siódemce.
Gdzie jesteś?
Montes, ty? O, już idziemy na tego Igor.
<laughs> Jakiś typ pisze, że chce ze mną sojusz. Dobra.
Na Igor, ej, musimy szybko na Igora.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
On jest między nami, Igor jest między nami.
A, tu ty tam jesteś, dobra. Dobra. To idziemy na Igora, tak?
Tak. Ogarnij skrzynki. O, jest, tutaj są trzy.
Dobra, i szybko ogarniamy.
Trzy skrzynie. Uwaga, to są trzy skrzynie, musimy je wywalczyć.
Czekaj, gdzie jest trzecia? Gdzie jest trzecia?
Na lizaku i dwie są na dole chyba, z tego co widzę, no.
O, widzę, widzę, dobra, też już widzę, dobra.
Na lizaku i dwie na dole.
Okej, dobra, czekaj. Dobra. Zaczynamy.
Stop! Jak światło, to jak śmiesz.
A ja mam diaksową klatę, tylko. Trzy perełki mam! Ej, to idę na spawn. <gasps> 5 perełek mam!
Ja nie mam perełka, ale za to mam też jak śmiesz. Ty, ktoś do mnie idzie?
O lol, tylko to wygram.
Weź luknij, czy ktoś do mnie... <gasps> No! To nie ty! Zabiłem go.
<laughs> Nie dobra, to było spoko. Weź dać ktoś, żeby nie iść plus.
A co to mam perełkę?
Nie idź na środek.
Nie idę.
Diaks miecz. To dobrze zrobiłeś, że nie poszłeś na środek.
Ja mam diaks miecz.
Ja też mam diaks miecz.
Chcesz diaks klatę?
Ja mam też diaks klatę. Ty może cały diaksowy będę. By było cool.
Nie, nie można być tutaj chyba.
Można.
Trzeba sobie dokupić. Czekaj.
Można być cały diaksowy. O kurde. Tak, a w ogóle... Co?
Ale gościu ode mnie niespodziewanie dostał.
Ej, dobra. Tak w ogóle tutaj jest pierwszy odcinek, nie? Z tym.
Montes?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. W ogóle to jest pierwszy odcinek z głosem. Jestem cały diaksowy. <laughs>
Serio.
No.
Chodź tu do mnie.
Dlaczego nie? Bo zdadam, ja tutaj się kampię na spawnie. Mam pełno refili. Uuu, czekam.
Montes, idę do ciebie.
Mam milion diaksowych itemów, nie? Na tym, na...
Jestem... Nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, jestem za tobą.
Łap, tutaj masz. Masz.
A masz może coś jeszcze?
Cicho, ja mam milion perełek, ja się typam do nich. Nie, nie mam właśnie. W ogóle jak coś, to to jest mój pierwszy odcinek z głosem, więc proszę, żebyście nie hejtowali na mnie.
Serio?
Co?
Kurde, uwaga.
Co to się dzieje?
Strzały bym poprosił, jakbyś miał.
No.
Przydałyby mi się strzały.
No kurde, dobra. Czekaj, trzeba kogoś... O! Jak ja nie mogę w niego trafić?
Co na...
Ty, czekaj! Nie, nie, jak jestem głupi.
Kto mnie strzelił?
No weź mi. Jak jestem głupi.
O, zabiłem go. <laughs> Prawie.
Jestem największym debilem na świecie.
Ja już go z łuku ciągnąłem i...
Ej, chodź tutaj, mam dla ciebie itemy, będziesz cały diaksowy.
Czekaj, ja już... O, nie mam pereł.
A bo dobra, ja nic nie mam, ja jednak nic nie mam, sorka, nic nie mam.
Wracaj tutaj. Chodź tu. Dobuduję tobie resztę.
Tutaj leżą dla ciebie itemy na tej wyspie, nie? Jeśli chcesz, to sobie po nie pójdź.
A osłaniaj mnie.
Będę. Boski, boski.
Takie to ja dziękuję.
Masz tam spodem. <gasps> Jak się przestraszyłem.
Po co mi takie spodenki?
Diaksowe?
Gdzie?
No, znajdź właśnie, to chodź. Nie, jak ja go zabiję.
Są, są, są. Dzięki.
Tak szybkość to nie go zabiję.
Jeszcze tylko buty.
Kurde, jak mnie wkurza taki jeden typ.
Tam na górze coś siedzi jedyny? Prawie.
No.
Daj mi strzały, to ja go... O, mam strzały na szczęście. Ja wpakuję...
Kurde, jaki typ. Został mi 6 strzał. Dobra, nie będę ich marnował.
Ja w niego strzelę.
Weź zajmij jego uwagę, a ja go zabiję.
Czekaj, naprawdę. O, co?
Cicho bądź.
Były tutaj spodenki obok. Nie, poszukaj jeszcze butów.
Ej, szybko! Weź go zdejmij!
Już go zdejmuję?
Nie no, ja jestem dzisiaj jakiś głupi. Po prostu ja nie umiem grać. <laughs> Dzisiaj.
Jak mi się wystawił?
Bowmasters. Ładnie! Ja to odgrabię.
Jest, zepchnąłem go, dobra, jest. Tak, dobra, udało mi się go zabić.
Musisz dolatać, tak?
Ty na górze tam jest. Tam na górze jest pełno typu i to dobrych w miarę.
Jeden jest.
O lol, ej, tam na górze tutaj jest pełno typa.
Wiem akurat. Jeden jest tylko.
A mi się wydawało, że tam dwóch. A dobra, tylko jeden został.
A nas jest dwóch. A jeśli to przejdziemy, no to co robimy? Zabijamy się... Nie, czekamy na deathmatch. Deathmatch. Albo co?
Nie ma tutaj.
Idziemy tam do jego na górę?
Zabiję go. Dobra, idę po ciebie, dobra, już ja teraz nagrywam.
Nie, nie idź, stop, jeszcze nie. Jak znajdę buty, to...
Dlaczego nie? Ej, dobra, nie, ja już na ciebie idę. O, tu będzie ładna arenka.
Weź, daj mi wygrać.
Nie, bo to ja to nagrywam, czekaj.
Przynajmniej od razu nie bij. Nie bij od razu, tylko powiedz.
No kurde, mam... Dlaczego on cię... No to daję ci 5 sekund fory bicia mnie.
Czekaj, nie. Ja na razie muszę znaleźć te.
Gdzie jesteś?
Spod budki.
Gdzie jesteś?
Jak z budki muszę znaleźć. Aaaa!
Bij mnie, masz 5 sekund. 1, 2... O ty luju! 3, 4, 5, dobra.
Co to jest? Byłeś tutaj? Czekaj, stop, stop na chwilę.
Nie ma żadnych stopów, człowiek. O ty luju. O, ile tutaj temu leży, człowiek. Dobra.
Ale się dziś.
Poczekaj, to by było na tyle, co wygrana arenka.
No. Ja drugie miejsce.
No, ja pierwszy. Bo to jest pierwsza nasza próba, nie? No to i wygraliśmy.
No.
No to jak? No to kończymy ten odcinek.
Ja był master, stan dobry w klepie.
Dobra, no to trzymajcie się do następnego odcinka.
Ja idę na konia.
<laughs> Nie ma tego konia, szkoda. Dobra, to trzymajcie się.
Co? A to złodzieje, konia ukradli.
Do zobaczenia. Cześć.